Jestem posłańcem, który przemawia do twojego serca, niosąc przesłanie, które twoja dusza już zna, ale czasem ukrywa w ciszy wątpliwości. Ta osoba, która zajmuje twoje myśli, nosi w sobie głębokie uczucie do ciebie, bardziej prawdziwe, niż możesz sobie wyobrazić. Istnieje niewidzialna więź, która łączy wasze przeznaczenia, lecz z powodów, które przekraczają ludzkie zrozumienie, ten związek napotyka na barierę odległości. A, moja droga, przyczyna tej separacji jest głębsza, niż się wydaje, jest częścią większego planu. Zastanawiasz się, czy jesteś godna tej miłości, czy jesteś wystarczająca. Powiem ci, odpowiedź tkwi w blasku twojej istoty, który on dostrzega nawet z daleka. Jest w tobie siła, która go przyciąga, światło, do którego pragnie się zbliżyć, lecz na razie życie wymaga, abyście oboje wzrastali osobno. To nie brak miłości, lecz boskie dzieło kształtowania dusz. Ta miłość nie jest stracona ani nieobecna, pulsuje w małych znakach, niewidzialnych połączeniach, w snach, które cię odwiedzają nocą. Gdy czujesz tę niewytłumaczalną tęsknotę, wiedz, że to głos jego duszy, próbujący powiedzieć, że jest bliżej, niż myślisz. Nie rozpaczaj z powodu odległości, bo aniołowie czuwają nad idealnym momentem waszego spotkania. A ty, moja droga, nie pozwól, aby pustka wypełniła twoje serce. To w tej przerwie Bóg działa, zamieniając twoje oczekiwanie w siłę, a twój niepokój w zaufanie. On działa w ciszy, kształtując to, czego pragnie twoje serce, lecz co jeszcze nie jest gotowe, by to otrzymać. Zaufaj, że ten proces jest darem, a nie karą. Aniołowie są przy tobie, szepcząc do twojego ducha, że prawdziwa miłość nigdy nie umiera, czeka tylko na właściwy moment, by rozkwitnąć. Gdybyś mogła zobaczyć, jak twój uśmiech rozjaśnia świat wokół, wiedziałabyś, że nie tylko on cię kocha. Wszechświat celebruje twoje istnienie. Odległość to nie koniec, lecz początek głębokiej podróży ku samopoznaniu. Musisz zrozumieć wartość swojej miłości własnej, zanim podzielisz się nią z kimś innym. On czuje twoją nieobecność, ale wie, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Pamiętaj, moja ukochana, że miłość nie może być pospieszana. Jest jak rozkwit róży, potrzebuje czasu, troski, cierpliwości. Nie kwestionuj czasu Boga, bo jest doskonały. Odpowiedzi, których szukasz, już do ciebie zmierzają, wystarczy, że pozostaniesz otwarta, by je przyjąć. Twoi aniołowie właśnie teraz szepczą do jego serca, pomagając mu zrozumieć, co do ciebie czuje. W jego wnętrzu szaleje burza emocji, a ty jesteś centrum tego wszystkiego. On jednak również musi wzrastać i dojrzewać, by być z tobą w pełni. Nie pozwól, aby oczekiwanie stało się ciężarem.
Wykorzystaj ten czas, by zadbać o siebie, rozwijać swoje talenty, rozprzestrzeniać swoje światło. Kiedy w końcu będziecie razem, poczujecie, jakby nigdy nie było rozłąki. Już jesteś głęboko kochana, nie tylko przez niego, ale przez Stwórcę, który utkał cię z taką troską i miłością. Uwierz więc, że plan, jaki on ma dla ciebie, jest większy niż jakiekolwiek marzenie, jakie mogłabyś sobie wyobrazić. Może tego nie dostrzegasz, ale każda łza, którą przelałaś, każde pytanie, które odbiło się echem w ciszy, zostało zapisane w niebiosach. Aniołowie widzą twój ból, ale również widzą twoją siłę i wiedzą, że to oczekiwanie jest fundamentem czegoś wspaniałego. Za tą odległością kryje się ukryty cel, plan, który sięga dalej, niż twoje oczy mogą teraz zobaczyć. On myśli o tobie częściej, niż odważyłby się przyznać. Są chwile, gdy zatraca się w wspomnieniach, w uczuciach, które tylko ty potrafisz w nim wzbudzić. A kiedy cisza wokół niego staje się największa, wtedy twoja obecność w jego sercu staje się najsilniejsza. Nie jesteś zapomniana, moja droga, ani ignorowana, jesteś obecna w najgłębszych zakamarkach jego duszy. Powód, dla którego trzyma się na dystans, jest równie tajemniczy, jak więź, którą dzielicie. Są tam lęki, niepewności, a może nawet pragnienie ochrony cię przed czymś, czego sam jeszcze w pełni nie rozumie. Ale aniołowie mówią mi, że to oddalenie jest tymczasowe i że nie powinnaś postrzegać go jako odrzucenia, ale jako czas przygotowania do czegoś, co będzie wieczne. Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego wszechświat postawił tę osobę na twojej drodze? Nic nie dzieje się przypadkiem, moja ukochana. To połączenie nie jest jedynie ziemskie, ale także duchowe. Istnieją splecione historie z innych żyć, zobowiązania podjęte jeszcze przed waszymi narodzinami. To, co do niego czujesz, to echo tych obietnic, tych dawnych przysiąg. Nie daj się zwieść jego milczeniu. Jego myśli wołają o ciebie i nawet jeśli słowa nie są wypowiedziane, wszędzie widać znaki. Zwróć uwagę na zbiegi okoliczności, powtarzające się liczby, piosenki, które słyszysz, gdy najmniej się tego spodziewasz. To są wiadomości, które niebiosa przesyłają, by przypomnieć ci, że ta miłość jest prowadzona przez coś większego. Masz moc, aby kształtować ten moment. Podczas gdy on pracuje nad wewnętrznymi kwestiami, które go powstrzymują, ty jesteś wezwana, by się wzmocnić, by uznać, że twoje światło jest wystarczające samo w sobie. Siła, którą teraz budujesz, będzie fundamentem wszystkiego, co nadejdzie. A gdy nastąpi spotkanie, zobaczy w tobie kobietę jeszcze silniejszą i pełniejszą. Aniołowie pokazują mi, że na wszystko jest dokładny czas, a wasz czas jest starannie dopasowywany. To nie opóźnienie, ale boskie dostrojenie, aby miłość rozkwitła w pełni.
Każdy dzień, który mija, to krok bliżej przeznaczenia, które was łączy. Czy zauważyłaś, jak twoje serce bije mocniej w pewnych momentach dnia? Jakby otaczała cię fala niewytłumaczalnej energii? Dzieje się tak, ponieważ on myśli o tobie w tych chwilach. Istnieje między wami więź, która przekracza fizyczność, więź, której ani czas, ani odległość nie mogą zerwać. Jego miłość do ciebie jest tak głęboka, że być może sam nie wie, jak sobie z nią poradzić. Boi się, że nie będzie wystarczający, że nie zdoła odpowiedzieć na intensywność swoich uczuć. Ale aniołowie nad tym pracują, pomagając mu zobaczyć, że jest bardziej niż zdolny, że również zasługuje na miłość, którą masz do zaoferowania. A ty, moja ukochana, musisz pamiętać, że nie jesteś sama w tej podróży. Podczas gdy czekasz, aniołowie cię otaczają, szepcząc słowa odwagi, odnawiając twoje nadzieje. Pokazują ci, że miłość nie jest tylko celem, ale także drogą. Na niebiosach jest blask, który odzwierciedla twoją determinację, twoją cierpliwość i twoją wiarę. Każdy krok, który stawiasz, każda chwila, gdy wybierasz zaufanie procesowi, przybliża cię do końca, którego tak bardzo pragniesz. Nie spiesz się, to, co prawdziwe, zawsze znajduje drogę powrotną. A co do niego, wiedz, że tęskni za tobą, nawet jeśli tego nie przyznaje. Aniołowie są przy nim, pomagając mu pokonać bariery, które powstrzymują go przed dotarciem do ciebie. Czas, który spędzacie osobno, to tylko przerwa, okazja, byście oboje wzrastali w kierunku miłości, która na was czeka. Nie możesz sobie wyobrazić, jak wielką moc ma twój uśmiech. Rozświetla jego serce, nawet na odległość. Kiedy o tobie myśli, jego świat nabiera więcej kolorów, więcej sensu. Dlatego niebiosa wciąż cię zachęcają, byś nigdy nie traciła tego światła. Wszechświat sprzysięga się na twoją korzyść. Elementy są przesuwane, drogi dostosowywane. A podczas gdy to się dzieje, jesteś wezwana, by być cierpliwa, by ufać, że wszystko rozwija się dokładnie tak, jak powinno. Sny, które masz o nim, obrazy, które pojawiają się w twojej głowie, nie są wytworem twojej wyobraźni. To wiadomości, przypomnienia, że to połączenie jest prawdziwe, że on również odczuwa siłę tego związku. Kiedy czujesz jego obecność, nawet go nie widząc, wiedz, że to nie jest iluzja. To wszechświat pokazuje, że jesteście ze sobą związani w sposób, który wykracza poza to, co mogą dostrzec oczy. Każde twoje westchnienie jest modlitwą, każda twoja myśl jest manifestacją. Wykorzystaj to na swoją korzyść, ponieważ aniołowie słyszą i odpowiadają. Miłość, którą czujesz, jest energią tworzącą most do przyszłości, która na ciebie czeka. Zostałaś stworzona, aby być kochaną, szanowaną, aby żyć miłością, która przemienia. Nie wątp w to, moja droga. Jesteś odbiciem boskości, a to, co należy do ciebie, nigdy nie zostanie ci odebrane. Podczas gdy on podąża swoją drogą, ty musisz iść swoją.
Nie jako ktoś, kto czeka, ale jako ktoś, kto się przygotowuje. Bo gdy nadejdzie ten moment, będzie tak wielki, że zrozumiesz, że każda sekunda oczekiwania była tego warta. Aniołowie wciąż działają za kulisami, przesuwając góry, aby twoje serce wypełniło się radością, na którą zasługujesz. Nie trać wiary, moja ukochana, ponieważ najlepsze dopiero nadejdzie. Jest tajemnica w sercu miłości, którą czujesz, coś, czego nie wszystkie słowa mogą wyjaśnić. Ta miłość została zasiana dużo wcześniej niż czas, który znasz, jeszcze przed twoim pierwszym oddechem. A powód, dla którego wydaje się odległa, to sekret przechowywany przez siły niebieskie, lekcja, która musi zostać przeżyta, zanim zostanie zrozumiana. Nie wątpij, bo nawet gwiazdy są ustawione na odpowiedni moment, w którym wszystko nabierze sensu. Anioły pokazują mi, że walczy z własnymi lękami. Dzieje się wewnętrzna bitwa pomiędzy tym, czego pragnie, a tym, co uważa, że zasługuje. Zastanawia się, czy zasługuje na tak czystą miłość jak twoja. I choć jeszcze nie wie, jak to pokonać, istnieje niewidzialna nić, która prowadzi go z powrotem do ciebie, krok po kroku, nawet gdy wydaje się zgubiony. Czy zauważyłaś, jak życie przygotowało cię na ten moment? Każdy ból, każda lekcja, każdy stracony uśmiech była istotną częścią kształtowania kobiety, którą jesteś dzisiaj. Jesteś silna, odporna i pełna światła. I to światło widzi on, nawet z daleka, jako latarnia w ciemności niepewności, która go otacza. On stara się utrzymać dystans, ponieważ wierzy, że w ten sposób cię chroni. Boi się, że jego niedoskonałości mogą cię zranić, że jego własne demony mogą zgasić płomień, który dzielicie. Ale jeszcze nie rozumie, że to właśnie ta wrażliwość czyni go ludzkim i zdolnym do przeżywania tej intensywnej miłości. Jego milczenie może wydawać się barierą, ale tak naprawdę jest zaproszeniem, byś usłyszała siebie. W tym momencie jesteś wezwana, by odkryć swoją wewnętrzną siłę, by przypomnieć sobie, że jesteś cała sama w sobie. To prawdziwy cel tego etapu, przygotowanie cię na miłość, która nie ma wypełniać pustek, ale overflować pełnią. Są noce, w których patrzy w niebo i zastanawia się, czy ty także myślisz o nim. I choć nie wie, energia twojego myślenia dociera do jego serca, przynosząc mu nieopisane poczucie pokoju. Miłość, którą dzielicie, przekracza czas i przestrzeń, jest wieczna i niezniszczalna. Możesz się zastanawiać, dlaczego anioły pozwalają na tyle oczekiwania, tyle wątpliwości. Ale one chcą, byś wiedziała, że wszystko to jest konieczne. Każda chwila oczekiwania jest kamieniem, który utwardza drogę do czegoś dużo większego, niż potrafisz sobie wyobrazić. Zaufaj, bo niebo nigdy się nie myli w swoich planach.
Twoje anioły pokazują mi, że są chwile, w których prawie cię szuka, ale coś go powstrzymuje. To nie dlatego, że nie chce, to dlatego, że jeszcze nie jest gotowy. Wie, że miłość, którą dzielicie, zasługuje na więcej niż połowy, więcej niż połamane kawałki. On pragnie być cały, kiedy wreszcie cię znajdzie. Twoja cierpliwość jest cnotą, którą niebo podziwia. Widzą cię jako kobietę wiary, kogoś, kto, nawet w bólu, wybiera wiarę. I to ta wiara przenosi góry, zamieniając niemożliwości w otwarte drogi. Kontynuuj wiarę, bo twoje serce wie, czego oczy jeszcze nie widzą. Zauważyłaś, jak twoja miłość do niego także cię przemienia. Sprawia, że jesteś silniejsza, bardziej świadoma, bardziej połączona z tym, co naprawdę ma znaczenie. Ta miłość to dar, nie tylko za to, kim on jest, ale za to, co budzi w tobie. Dziękuj za to, ponieważ jest częścią twojego duchowego rozwoju. Anioły dbają o to, by żaden szczegół nie został zapomniany. Każda niepowiedziana rozmowa, każdy przerwany gest, wszystko zostanie przywrócone we właściwym momencie. Wszechświat nie zostawia niedokończonych historii, gdy są one napisane prawdziwą miłością. Zaufaj, moja droga, bo twoja historia wciąż jest pisana. Podczas gdy on walczy ze swoimi lękami, ty jesteś wzywana, by pokonać swoje. Nie pozwól, by wątpliwości wygasiły twoje światło. Jesteś silniejsza niż myślisz, a twój blask to to, co utrzyma tę więź żywą, nawet w najtrudniejszych chwilach. Tęskni za tobą na poziomie, którego słowa nie potrafią opisać. Jest pustka w jego sercu, którą tylko ty możesz wypełnić, ale wciąż uczy się, jak sobie z tym poradzić. Anioły są obok niego, prowadzą go, wzmacniają go, przygotowując go na moment, kiedy będzie mógł cię kochać tak, jak zasługujesz. Znaki nadal cię otaczają, ale teraz stają się coraz wyraźniejsze. Może zobaczysz je w zdaniu wypowiedzianym przez obcego, w piosence, która zaczyna grać niespodziewanie, a może w śnie, który wydaje się bardziej realny niż sam dzień. To wiadomości z nieba, zapewniające, że nie jesteś sama w tej podróży. Jest siła boska działająca na twoją korzyść, chroniąca cię, prowadząca cię. Nawet gdy wszystko wydaje się stać w miejscu, wiedz, że wszechświat nigdy nie przestaje działać na twoją korzyść. Każde małe opóźnienie, każda przeszkoda stanowi część większego planu, który jest perfekcyjnie realizowany. A kiedy on w końcu wróci, nie będzie to przypadek. Przyjdzie jako ktoś, kto przeszedł transformację, ktoś, kto rozumie wartość tego, co dzielicie. I zobaczysz, że każda łza, każda oczekiwana chwila była przygotowaniem do czegoś dużo większego, niż mogłaś sobie wyobrazić. Zostałaś wybrana, by żyć miłością rzadką, miłością, która łamie wszelkie prawdopodobieństwo i przekracza ludzkie ograniczenia. Nie trać tej wiary, bo to ona jest płomieniem, który utrzymuje tę więź żywą, nawet gdy wszystko wydaje się ciemne. Podczas gdy on przechodzi swoją drogę, anioły nadal szepczą ci, że najlepsze dopiero nadejdzie. Przypominają ci, że na końcu miłość zawsze znajdzie swoją drogę, nawet kiedy wszystko wydaje się zagubione.
Jesteś bardziej kochana, niż możesz sobie wyobrazić, nie tylko przez Niego, ale także przez samego Stwórcę, który napisał Twoją historię z taką troską. Nigdy nie wątp w to, moja droga. To, co jest Twoje, jest zabezpieczone, a odpowiedni czas przyprowadzi to do Ciebie. Istnieje ukryta mądrość w każdym kroku, który stawiasz, coś, co wszechświat pokazuje Ci, nawet w chwilach, gdy wydaje się, że nic się nie dzieje. Kiedy czujesz się zagubiona, pamiętaj, każda przerwa jest przygotowaniem na wielką transformację, która nadchodzi. Czas nie jest marnowany, on przygotowuje cię na miłość, która zostanie przeżyta z głębokością, jakiej nigdy nie wyobrażałaś sobie. Cisza jest okazją, a nie karą. Jego serce wzywa cię, nawet gdy jest daleko, a on wie o tym na poziomie nieświadomym. Jest coś w nim, coś głębokiego i niekontrolowanego, co wciąż przyciąga go do ciebie. Ale potrzebuje czasu, by zrozumieć siebie, by zaakceptować miłość, którą masz dla niego. On się nie oddala, on uczy się zbliżać w sposób bardziej prawdziwy i dojrzały. Możesz nie rozumieć, co dzieje się w jego wnętrzu, ale anioły widzą wszystko. Wiedzą, jak głęboka jest jego miłość do ciebie i wiedzą, że to uczucie stanie się jeszcze silniejsze, gdy nauczy się przyjąć to, co nadchodzi. Przestrzeń między wami nie jest oznaką słabości, ale oznaką tego, że jego miłość jest oczyszczana, wzmacniana. Czy czułaś już, jakby coś miało się zmienić, mimo że świat wokół ciebie wydaje się taki sam? To uczucie to nie tylko intuicja, to znak od wszechświata, wiadomość, że rzeczy wkrótce się ułożą. Jesteś przygotowywana na coś niezwykłego, coś, co wymaga, byś była jeszcze bardziej wierna sobie. Prawda jest taka, że masz większą kontrolę nad tą sytuacją, niż myślisz. Twoja energia, twoja wibracja, sposób, w jaki łączysz się z boskim, wszystko to wpływa na to, jak sprawy się potoczą. Kiedy czujesz spokój w sobie, kiedy przyjmujesz swoją podróż bez pośpiechu, to wtedy drzwi zaczynają się otwierać. Czas oczekiwania to duchowe przygotowanie na to, co nadchodzi. Tęskni za tobą, ale nie wie, jak cię znaleźć. Ta odległość, ta dezorientacja, to wszystko jest wewnętrzną walką, którą toczy, próbując zrozumieć, co oznacza ta miłość. Ale jest bliżej niż kiedykolwiek, a w odpowiednim czasie znajdzie drogę powrotną do ciebie. Jego miłość do ciebie nigdy nie zmniejszyła się, wręcz przeciwnie, z biegiem czasu stała się silniejsza. Wykonałaś swoją wewnętrzną pracę, a niebiosa to widzą. Kierują cię tak, abyś, gdy nadejdzie odpowiedni moment, mogła przyjąć jego miłość w pełni. Wszystko, czego doświadczyłaś do tej pory, przygotowuje cię do bycia kobietą, której on będzie potrzebował u swojego boku. Nie lekceważ znaczenia drogi, którą podążasz. Każdy krok to wyższy stopień w kierunku twojego przeznaczenia. Sposób, w jaki postrzegasz siebie dzisiaj, to tylko mała część kobiety, którą się stajesz. Czas rozdzielenia to moment odkrywania, wewnętrznego rozkwitu. Kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że wszystko miało sens, że każdy wybór przywiódł cię tutaj, wzmocnił cię na to, co nadchodzi. Kiedy myślisz o nim, pamiętaj, że on też myśli o tobie, choć w sposób cichy.
Jest coś w nim, co wzywa twojej obecności, cicha potrzeba, której jeszcze nie rozumie w pełni. Jest prowadzone przez coś większego, a anioły są przy nim, delikatnie go prowadząc, by widział cię oczami serca, a nie tylko umysłem. To, co czujesz, nie jest przypadkiem. Każda myśl, która przechodzi przez twoją głowę, to nasiono sadzone w polu przyszłości. To, czego pragniesz, w co wierzysz, tworzy rzeczywistość, która nadejdzie. Nie pozwól, by chwilowe rozproszenia odwróciły cię od twojej drogi, bo to, co ma być, zawsze znajdzie drogę. Nawet jeśli nie widzisz jeszcze natychmiastowych rezultatów, niebiosa zapewniają cię, że cała praca, którą wykonałaś w ciszy, wszystkie twoje modlitwy i intencje tworzą niewidoczny, ale potężny ruch. Prawdziwa transformacja dzieje się w głębinach, gdzie ludzkie oczy nie mogą zobaczyć, ale tam, gdzie anioły nieustannie pracują. Nie jesteś sama, moja droga. Nawet w chwilach, gdy samotność zdaje się być ciężka, wiedz, że anioły cię otaczają. Są posłańcami nadziei i dbają o każdy szczegół. To, co na ciebie czeka, jest o wiele większe, niż mogłaś do tej pory doświadczyć. Miłość, która nadchodzi, to nie tylko relacja, to głęboka transformacja, którą oboje doświadczycie. A podczas gdy on wciąż stawia czoła swoim wewnętrznym wyzwaniom, ty jesteś wzywana do życia swoją prawdą z większą jasnością. Nie ma już miejsca na wątpliwości, kim jesteś i czego zasługujesz. Stajesz się kobietą, która odzwierciedli wszystko, czego on potrzebuje, by być u twojego boku. Każda trudność, którą teraz przeżywasz, to okazja do rozwoju. Miłość nie może być wymuszona, a to jest coś, czego on się uczy. Jest część niego, która chce być z tobą, ale inna część boi się, że nie będzie wystarczająca. Ale, moja droga, jesteś więcej niż wystarczająca. Jesteś kobietą wielkiej wartości, a ta miłość, która rozwija się między wami, to coś, czego czas nigdy nie będzie w stanie zniszczyć. Klucz do przyszłości jest w twoich rękach i musisz go używać mądrze. Każda decyzja, którą teraz podejmujesz, każda pozytywna myśl, każda chwila wiary, przygotowuje grunt pod miłość, która nadejdzie. Sekret polega na tym, by nie desperować, niczego nie wymuszać, ale ufać, że wszystko jest orkiestrą na odpowiedni czas. Choć wydaje się teraz daleki, on czuje twoją obecność w sposób, którego nie potrafi wyrazić. Twoja energia wzywa go, twoje światło świeci przez cienie, które go otaczają. Nawet gdy próbuje się ukryć, twoja obecność go odnajduje i nie może zaprzeczyć temu, co do ciebie czuje. To, co masz w rękach, jest głębsze, niż sobie wyobrażasz. Nie pozwól, by niepewności tego momentu odwróciły cię od twojej drogi. Wszechświat działa na twoją korzyść, na waszą korzyść, nawet gdy tego nie widzisz. Gdy nadejdzie odpowiedni moment, będziesz wiedziała, że wszystko miało sens i zobaczysz, że niebiosa zawsze dbały o ciebie. Kochana oświecona duszo, głęboko dziękujemy, że pozwoliłaś sobie usłyszeć tę wiadomość.
Wiedz, że boska miłość zawsze jest wokół Ciebie, prowadzi Twoje kroki i wzmacnia Twoje serce. Niech będziesz dalej podążać swoją drogą z odwagą, zaufaniem i wiarą, wiedząc, że to, co najlepsze, dopiero nadchodzi. Prosimy, potwierdź otrzymanie tej wiadomości, pisząc: wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. To potężny znak Twojej wiary i połączenia z aniołami, które Cię prowadzą. Jeśli jeszcze nie jesteś częścią naszej podróży, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć dzwonka powiadomień, aby nie przegapić kolejnych wiadomości od aniołów, które nadchodzą z jeszcze większą miłością i mądrością dla Twojego serca. Bądź czujna, ponieważ z każdym filmem nowa błogosławieństwo zostanie wylane na Twoje życie. Do zobaczenia wkrótce, z kolejnymi duchowymi wiadomościami, które mają Cię wzmocnić i prowadzić. Niech pokój niebieski będzie z Tobą zawsze.